Matko moja, dziś wieczorem pragnę powierzyć Ci wszystko, co noszę w sercu. Wiem, że Twoje ramiona są bezpiecznym miejscem, gdzie mogę odpocząć. Patrzysz na mnie z czułością i nie zostawiasz mnie samego w trudnych chwilach. Wiem, że mogę mówić do Ciebie tak, jak dziecko mówi do matki. Czasami moje serce jest zmęczone i nie wiem, jak znaleźć spokój. Wtedy przypominam sobie, że Ty zawsze byłaś blisko swojego syna i nigdy go nie opuściłaś. Tak samo jesteś blisko mnie, nawet kiedy o tym zapominam. Twoja obecność daje mi nadzieję. Kiedy dzień się kończy, powierzam Ci wszystkie moje troski. Oddaję Ci także moje błędy i słabości, bo wiem, że Ty patrzysz na mnie z wyrozumiałością. Nie oceniasz mnie surowo, ale uczysz, jak powstawać i próbować jeszcze raz. Maryjo, w Twojej ciszy jest siła. Ty uczysz mnie, że nie muszę się bać nocy ani samotności. Ty przypominasz mi, że Twój syn zawsze słyszy moje wołanie. Twoje serce prowadzi mnie do Jego serca. Dziękuję Ci za każdy dzień, w którym mnie chroniłaś. Za chwile, których nawet nie zauważyłem, a w których Twoja opieka była moim ratunkiem. Ty działasz cicho, ale Twoja troska jest wielka. Proszę Cię, abyś otuliła mnie swoim płaszczem, kiedy zamykam oczy do snu. Niech moje serce odpoczywa w Twojej bliskości. Naucz mnie ufać, że jutro będzie nowym początkiem. Chcę, abyś była ze mną także wtedy, gdy moje myśli są ciężkie. Wiem, że rozumiesz moje lęki i niepokoje. Uczysz mnie, że mogę je oddać Tobie, a Ty zanosisz je do Jezusa. Maryjo, ucz mnie kochać tak, jak Ty kochałaś. Nawet w małych rzeczach, nawet wtedy, gdy nikt tego nie widzi. Chcę uczyć się od Ciebie cichej dobroci i cierpliwości. Czasem czuję się zagubiony i nie wiem, dokąd iść. W takich chwilach potrzebuję Twojej ręki, która mnie prowadzi. Ty wiesz, gdzie jest droga do pokoju i nigdy się nie mylisz. Kiedy czuję się słaby, przypominasz mi, że Twoje spojrzenie jest pełne otuchy. To spojrzenie mówi mi: nie poddawaj się, jestem z Tobą. Wtedy odzyskuję odwagę, by iść dalej. Proszę Cię, abyś chroniła moich bliskich tej nocy. Wiem, że Twoja troska obejmuje nie tylko mnie, ale także tych, których kocham. Powierzam Ci ich serca i proszę, abyś była ich opiekunką. Dziękuję Ci, że uczysz mnie widzieć dobro w prostych sprawach, że przypominasz mi, iż każdy dzień jest darem. Nawet gdy wydaje się zwyczajny, wciąż jest pełen miłości. Chcę zasypiać z myślą, że jestem w Twoich rękach. Wtedy noc nie budzi we mnie lęku, ale daje odpoczynek. Z Tobą sen staje się bezpieczny. Maryjo, bądź ze mną także jutro, gdy otworzę oczy. Pomóż mi zacząć dzień od wdzięczności. Niech każdy krok będzie prowadzony przez Twoje ciche wskazówki. Kiedy inni potrzebują pomocy, Daj mi serce otwarte. Naucz mnie nie odwracać się od tych, którzy proszą. Pokaż mi, jak być dobrym, nawet jeśli to wymaga wysiłku. Proszę Cię, abyś była moją siłą, gdy przyjdą trudności, abym pamiętał, że nie jestem sam. Twój syn przeszedł drogę cierpienia i Ty byłaś przy nim, więc i przy mnie jesteś. Dziękuję Ci za każdą chwilę, w której czuję Twoją bliskość, za to, że moje życie nie jest pustką, ale jest pełne Twojej opieki. Twoja obecność daje mi sens i nadzieję. Maryjo, chcę zasypiać spokojnie, wiedząc, że czuwasz nade mną. Twoje serce jest moim domem, a Twoje słowa są moim pocieszeniem. Teraz zamykam oczy i powierzam Ci całą noc. Strzeż mnie i prowadź do Jezusa. Niech jutro będzie pełne pokoju i ufności w Jego miłość. Maryjo, wiem, że każdy mój krok jest dla Ciebie ważny, nawet te najmniejsze, które wydają się bez znaczenia. Ty uczysz mnie, że w oczach Jezusa nic nie jest zbyt małe, aby nie miało wartości. Chcę, aby moje serce było otwarte na dobro każdego dnia. Wiem, że z Twoją pomocą mogę uczyć się cierpliwości i zrozumienia wobec innych. Ty pokazujesz mi, że miłość nie potrzebuje wielkich słów, ale prostych czynów. Kiedy noc otacza mnie ciszą, pragnę słyszeć w niej Twoją obecność. Ta cisza staje się dla mnie miejscem pokoju, bo wiem, że jesteś blisko. Twoja troska wypełnia moje serce spokojem. Maryjo, proszę, abyś nigdy nie pozwoliła mi zapomnieć o tym, że jestem kochany. Nawet jeśli świat wydaje się zimny, Ty przypominasz mi, że w sercu Jezusa zawsze znajdę ciepło. Dziękuję Ci za każdy uśmiech, który stawiasz na mojej drodze. Za przyjaciół, za rodzinę, za ludzi, którzy są dla mnie znakiem Twojej troski. To wszystko jest Twoim darem. Niech moja noc będzie czasem odnowy. Proszę, aby sen nie tylko dał mi siły, ale także uczynił moje serce łagodniejszym. Niech jutro zacznę od miłości, a nie od lęku. Maryjo, prowadź mnie do Jezusa w każdym momencie mojego życia. Chcę, aby moje serce było Jego domem. Wiem, że Ty najlepiej wiesz, jak nauczyć mnie tej drogi. Teraz powierzam Ci moje myśli, moje marzenia i moje nadzieje. Chcę zasypiać spokojnie, wiedząc, że jesteś ze mną. Twoja obecność jest moją ochroną i wsparciem każdego dnia. Maryjo, kiedy w moim sercu rodzą się pytania, które wydają się bez odpowiedzi, proszę Cię, abyś uczyła mnie cierpliwości. Nie wszystko muszę rozumieć od razu, ale mogę ufać, że Bóg prowadzi mnie krok po kroku. Ty wiesz, że moje serce pragnie pokoju.
Dlatego proszę, abyś uczyła mnie czekać z nadzieją. Czasem trudno jest mi pogodzić się z tym, że dzień kończy się inaczej niż planowałem. W takich chwilach ucz mnie, Maryjo, że każdy dzień jest darem, nawet jeśli przynosi trudności. Pokaż mi, jak przyjmować życie takim, jakie jest i nie tracić odwagi, gdy coś idzie inaczej, niż chciałem. Proszę Cię także, abyś była światłem w moich relacjach z innymi. Kiedy trudno jest znaleźć wspólny język, naucz mnie cierpliwości i otwartości. Pokaż mi, że miłość nie polega na zwyciężaniu w sporach, ale na dawaniu miejsca drugiej osobie. Ty, Matko, umiałaś rozumieć bez słów. Daj mi odrobinę tej łaski. Maryjo, oddaję Ci moje przyszłe dni, których jeszcze nie znam. Czasem myślę o tym, co będzie, i rodzi się we mnie lęk. Wtedy przypominam sobie, że Ty zawsze prowadziłaś Jezusa drogą, która była pełna wyzwań, a jednak nigdy się nie cofnęłaś. Ucz mnie tej samej odwagi, abym umiał iść naprzód nawet wtedy, gdy droga wydaje się niepewna. Niech ta noc stanie się dla mnie miejscem uzdrowienia. Proszę, abyś dotknęła wszystkich ran w moim sercu, które są jeszcze otwarte. Naucz mnie przebaczać tym, którzy mnie zranili, i prosić o przebaczenie tam, gdzie sam zawiniłem. Tylko wtedy moje serce naprawdę odpocznie. Maryjo, pragnę, aby moja modlitwa była nie tylko słowem, ale także czynem. Kiedy obudzę się jutro, daj mi gotowość, aby moje życie było świadectwem miłości. Niech inni, patrząc na mnie, zobaczą nie moją siłę, ale pokój, który płynie z bliskości Jezusa i Twojej cichej obecności. Maryjo, powierzam Ci także moje myśli, które czasem biegną w wiele stron i nie dają mi spokoju. Proszę, abyś pomagała mi porządkować moje serce, tak abym potrafił skupić się na tym, co naprawdę ważne. W Twojej obecności chaos staje się ciszą, a niepokój przemienia się w zaufanie. Kiedy czuję się niezrozumiany przez innych, proszę Cię, abyś przypominała mi, że Jezus zna każde moje słowo, nawet to niewypowiedziane. Ty uczysz mnie, że nie muszę udowadniać swojej wartości, bo w oczach Boga jestem już umiłowany. To daje mi siłę, aby iść spokojnie swoją drogą. Proszę Cię również, Maryjo, abyś otwierała moje oczy na piękno wokół mnie. Czasami biegnę tak szybko, że nie dostrzegam darów, które otrzymuję każdego dnia. Naucz mnie zatrzymywać się, dziękować i cieszyć się prostymi rzeczami, które sprawiają, że życie staje się pełniejsze. Oddaję Ci moje serce, gdy staje się twarde i zamknięte. Wiem, że Twoja czułość potrafi je zmiękczyć i uczynić bardziej wrażliwym. Naucz mnie widzieć w każdym człowieku brata i siostrę, nawet wtedy, gdy trudno jest mi ich zaakceptować. Twoje spojrzenie nie odrzuca nikogo. Pomóż mi patrzeć podobnie. Maryjo, bądź moją siłą wtedy, gdy przychodzi zmęczenie, kiedy nie mam już energii.
by walczyć o dobro. Przypomnij mi, że nawet małe kroki mają znaczenie. Ty uczysz mnie, że nie chodzi o wielkie czyny, ale o wierność w codzienności. Na koniec tego dnia pragnę powierzyć Ci moją wdzięczność. Dziękuję za Twoją obecność, która nigdy mnie nie opuszcza. Dziękuję za to, że mogę zasypiać z poczuciem, że moje życie jest w dobrych rękach. Niech ta noc będzie kolejnym krokiem ku większej ufności i ku większej miłości. Maryjo, powierzam Ci także moje pragnienia, które noszę głęboko w sercu. Czasem nie wiem, czy są dobre i zgodne z wolą Boga. Proszę, abyś pomagała mi rozeznawać, co prowadzi do pokoju i miłości, a co oddala mnie od tego, co prawdziwe. Ucz mnie odróżniać to, co chwilowe, od tego, co trwałe. Kiedy staję wobec trudnych decyzji, proszę Cię o odwagę i mądrość. Ty wiedziałaś, jak zaufać nawet wtedy, gdy nie rozumiałaś w pełni planów Boga. Naucz mnie podobnej ufności, abym nie bał się iść naprzód, nawet jeśli droga nie jest jeszcze jasna. Maryjo, proszę Cię również o czyste serce, które nie będzie obciążone zazdrością ani gniewem. Pomóż mi przebaczać łatwiej i nie zatrzymywać w sobie ciężaru krzywd. Chcę żyć lekko, bez urazy, która odbiera mi radość. Ty potrafiłaś kochać bez warunków. Ucz mnie tego każdego dnia. Powierzam Ci moje słabości, których sam nie potrafię zmienić. Czasem czuję, że zbyt szybko się poddaję albo brakuje mi cierpliwości. Proszę, abyś była przy mnie w chwilach, gdy walczę ze sobą. Twoja obecność przypomina mi, że nie jestem sam w moich zmaganiach. Maryjo, pragnę również uczyć się wdzięczności za ludzi, których spotykam na swojej drodze. Każdy z nich wnosi coś do mojego życia, nawet jeśli nie zawsze to rozumiem. Naucz mnie widzieć w nich dar, a nie przeszkodę. Pomóż mi patrzeć na innych oczami miłości. Na koniec tej modlitwy proszę Cię, abyś była ze mną także w ciszy nocy. Niech ta cisza nie będzie pustką, ale przestrzenią, w której mogę poczuć bliskość Jezusa i Twoją opiekę. Chcę zasypiać spokojnie, wiedząc, że czuwasz nade mną i prowadzisz moje serce ku dobru. Maryjo, oddaję Ci także moje słowa, które wypowiadam w ciągu dnia. Proszę, aby każde z nich niosło dobro, a nie raniło. Czasem nieświadomie sprawiam innym ból. Naucz mnie uważności i delikatności. Chcę, aby moje słowa były jak nasiona pokoju, a nie ciężarem dla tych, którzy je słyszą. Kiedy moje serce doświadcza smutku, proszę, abyś była przy mnie i trzymała mnie blisko. Smutek czasami przychodzi niespodziewanie i zabiera radość. Ty jednak wiesz, jak przemieniać łzy w nadzieję. Ucz mnie widzieć, że nawet w trudnych chwilach życie wciąż ma sens i piękno. Maryjo, powierzam Ci moje plany i marzenia, które chcę realizować. Czasami wydają się wielkie, innym razem kruche jak szkło. Pomóż mi ufać, że to, co zgodne z wolą Boga, zostanie spełnione we właściwym czasie. A jeśli coś się nie uda, naucz mnie przyjmować to z pokorą i spokojem. Proszę Cię także, abyś pomagała mi być cierpliwym wobec samego siebie. Często wymagam od siebie zbyt wiele i tracę radość. Ucz mnie, że każdy krok, nawet najmniejszy, ma znaczenie. Pokaż mi, że wzrastanie w miłości to proces, a nie wyścig. Maryjo, pragnę również, aby moje oczy były czyste i otwarte na dobro. W świecie pełnym obrazów, które odciągają od tego, co ważne, pomóż mi wybierać to, co karmi serce. Naucz mnie patrzeć na innych z życzliwością i dostrzegać w nich piękno, które Ty widzisz. Na zakończenie tej części modlitwy dziękuję Ci, że mogę się do Ciebie zwracać o każdej porze. Twoje serce jest zawsze gotowe, aby mnie wysłuchać. To daje mi pewność, że nigdy nie zostanę sam, nawet gdy inni nie będą rozumieć moich uczuć. Z Tobą noc staje się bezpiecznym czasem odpoczynku. Maryjo, powierzam Ci także moje cisze, te chwile, kiedy nie mam słów. Czasem trudno mi mówić, a serce i tak woła. Wierzę, że Ty rozumiesz nawet to, co ukryte i niewypowiedziane. W Twojej obecności nie muszę niczego udowadniać. Wystarczy, że jestem, a Ty już przyjmujesz moje milczenie. Proszę Cię, abyś była obecna w moich chwilach radości. Często, gdy jest dobrze, zapominam o modlitwie i wdzięczności. Ucz mnie pamiętać, że każda radość ma źródło w Bogu i że warto się nią dzielić. Niech moje szczęście nie zamyka mnie w sobie, ale otwiera mnie na innych. Maryjo, oddaję Ci także mój czas. Bywa, że tracę go na sprawy, które nie mają wartości, a brakuje mi go dla tego, co naprawdę ważne. Naucz mnie żyć uważnie i mądrze, tak aby każdy dzień był przeżyty w pełni. Nie chcę marnować chwil, które mogłyby stać się modlitwą lub gestem miłości. Powierzam Ci moje lęki o przyszłość świata. Widzę wokół siebie wiele niepokoju i cierpienia, które czasami przytłaczają. Proszę, abyś pomagała mi nie zamykać się w strachu, ale szukać sposobów, by czynić dobro tam, gdzie jestem. Ty uczysz, że nawet małe gesty mają znaczenie. Maryjo, proszę Cię także o pokój w moim domu. Chciałbym, aby każde słowo, które tam wypowiem, budowało jedność i zrozumienie. Kiedy pojawiają się napięcia, przypominaj mi, że miłość jest mocniejsza niż gniew. Naucz mnie wprowadzać ciepło i pojednanie tam, gdzie rodzi się chłód. Na zakończenie tej modlitwy proszę, abyś pomogła mi zasypiać z sercem lekkim, wolnym od ciężaru dnia. Niech noc stanie się czasem oddechu i odnowy. Chcę budzić się z gotowością, by jutro zacząć od nowa, z większą ufnością, większą miłością i większą radością w sercu. Maryjo, powierzam Ci także moje codzienne obowiązki. Czasami wydają się ciężarem, a innym razem nie dostrzegam w nich sensu. Proszę, abyś uczyła mnie widzieć w każdym zadaniu okazję do miłości. Nawet w prostych czynach mogę odnaleźć obecność Jezusa, jeśli wykonuję je z sercem otwartym. Proszę Cię, abyś była ze mną w chwilach, gdy czuję się samotny. Nawet jeśli wokół mnie są ludzie, czasem rodzi się we mnie pustka. Wtedy Twoja obecność przypomina mi, że nigdy nie jestem naprawdę sam. Ty jesteś przy mnie i wskazujesz mi na Jezusa, który zawsze trwa blisko. Maryjo, pragnę także uczyć się cierpliwości wobec czasu, który biegnie inaczej, niż bym chciał. Często chciałbym, aby rzeczy działy się szybciej, aby marzenia spełniały się od razu. Naucz mnie zaufania, że wszystko ma swój właściwy moment i że Bóg prowadzi mnie krok po kroku. Oddaję Ci moje serce, kiedy staje się niespokojne i pełne zamętu. Wiem, że potrafisz wnieść pokój tam, gdzie jest chaos. Proszę, abyś uczyła mnie oddychać spokojem i znajdować ukojenie w prostych chwilach. Z Tobą każda burza wewnętrzna może ucichnąć. Maryjo, proszę Cię, abyś była nauczycielką mojego serca. Chcę uczyć się od Ciebie prostoty i pokory, które prowadzą do prawdziwej radości. Pokaż mi, że nie muszę szukać wielkich sukcesów, aby być szczęśliwym. Wystarczy być wiernym w tym, co małe i codzienne. Na zakończenie tego wieczoru proszę Cię, abyś pomogła mi w pełni odpocząć. Niech mój sen będzie czysty i spokojny, a moje serce wolne od lęków. Kiedy jutro otworzę oczy, chcę pamiętać, że każdy dzień jest nowym darem i nową szansą, aby kochać bardziej. Maryjo, powierzam Ci także moje spojrzenie na siebie samego. Często jestem wobec siebie surowy i widzę tylko swoje błędy. Proszę, abyś uczyła mnie patrzeć na siebie oczami miłości, tak jak Ty patrzysz na swoje dzieci. Chcę widzieć w sobie dobro, które Bóg we mnie zasiał, i mieć odwagę je rozwijać. Proszę Cię, abyś była obecna w moich chwilach słabości fizycznej. Kiedy ciało jest zmęczone lub chore, trudno jest mi zachować spokój i nadzieję. Twoja obecność przypomina mi, że Jezus zna także moje cierpienie i że mogę je przeżywać nie w samotności, ale w bliskości Jego serca. Maryjo, oddaję Ci również moje wybory dotyczące pracy i odpoczynku. Często trudno jest mi znaleźć równowagę i zapominam, że zarówno działanie, jak i odpoczynek są potrzebne. Proszę, abyś pomagała mi układać każdy dzień tak, by był pełen sensu i równowagi.
Powierzam Ci moje serce w chwilach, gdy trudno mi kochać. Czasem spotykam ludzi, z którymi jest mi ciężko i rodzi się we mnie dystans. Naucz mnie patrzeć na nich tak, jak Ty patrzyłaś na tych, którzy stali pod krzyżem, z czułością, nawet jeśli sprawiali ból. Maryjo, proszę Cię także o pokorę w chwilach sukcesu. Czasem, gdy coś się udaje, rodzi się we mnie pycha i zapominam, że wszystko, co mam, jest darem. Naucz mnie dziękować i dzielić się tym, co dobre, aby moje serce nie zamykało się w sobie. Na zakończenie proszę Cię, abyś przypominała mi o wartości modlitwy. Czasem wydaje się trudna albo pusta, ale wiem, że w Twoim sercu nawet najprostsze słowo ma znaczenie. Naucz mnie wytrwałości w modlitwie, abym nigdy nie tracił więzi z Jezusem, nawet gdy droga jest ciemna. Maryjo, powierzam Ci moje serce wtedy, gdy ogarnia mnie niecierpliwość. Często chcę, aby wszystko działo się natychmiast, a gdy coś się opóźnia, rodzi się we mnie złość. Proszę, abyś uczyła mnie spokojnego czekania i ufności, że czas Boga zawsze jest właściwy. Proszę Cię także, abyś była przy mnie w chwilach, gdy trudno jest mi zaufać innym. Czasem boję się otworzyć, by nie zostać zranionym. Naucz mnie, że prawdziwe relacje rodzą się ze szczerości i że nie muszę nosić maski, aby być kochanym. Maryjo, oddaję Ci moje serce w chwilach wątpliwości wiary. Bywa, że pytania stają się ciężkie i nie znajduję odpowiedzi. Ty jednak przypominasz mi, że wiara to droga, a nie szybkie rozwiązanie. Naucz mnie ufać, nawet wtedy, gdy nie widzę jasno celu. Powierzam Ci również moje sny i nadzieje, które noszę w nocy. Niech będą czyste i pełne światła, a nie ciężkie od lęków. Proszę, abyś czuwała nad moim sercem także wtedy, gdy śpię i prowadziła mnie ku spokojowi, którego sam nie potrafię osiągnąć. Maryjo, proszę Cię o mądrość w budowaniu pokoju tam, gdzie jest podział. Czasem moje słowa lub czyny mogą ranić, nawet jeśli tego nie chcę. Naucz mnie naprawiać to, co zostało zniszczone i być narzędziem pojednania w moim otoczeniu. Na zakończenie tego fragmentu modlitwy powierzam Ci całą moją drogę życiową. Nie wiem, dokąd zaprowadzą mnie kolejne dni, ale wiem, że z Tobą mogę iść spokojnie. Ty jesteś matką, która prowadzi do Jezusa, a tam zawsze znajdę prawdziwy dom. Maryjo, powierzam Ci moje chwile zmęczenia wewnętrznego, kiedy brakuje mi siły do modlitwy i dobrych uczynków. Wiem, że wtedy także mnie rozumiesz i nie opuszczasz. Proszę, abyś uczyła mnie, że nawet najprostsze westchnienie skierowane do Boga ma wartość i otwiera serce na Jego obecność. Proszę Cię także, abyś była blisko, gdy moje serce doświadcza pustki. Czasem mam wrażenie, że brakuje mi sensu w tym, co robię. Wtedy Twoje spojrzenie przypomina mi, że każdy dzień, nawet ten najtrudniejszy, może stać się drogą do miłości, jeśli przeżyję go z ufnością. Maryjo, oddaję Ci moje myśli o przyszłości dzieci i młodych, których spotykam. Wiem, że oni potrzebują nadziei i przykładu dobra. Proszę, abyś otaczała ich swoją opieką i uczyła mnie, jak być dla nich wsparciem. Chcę, aby moje życie było świadectwem, które pokazuje im drogę do Jezusa. Powierzam Ci także moje wspomnienia z przeszłości. Niektóre z nich są piękne i niosą radość, ale inne budzą ból i żal. Proszę, abyś pomagała mi przyjmować przeszłość spokojem i ufać, że Bóg potrafi przemienić nawet to, co trudne, w źródło dobra. Maryjo, proszę Cię, abyś czuwała nad moim sercem, gdy przychodzą pokusy. Czasem łatwo jest wybrać to, co wydaje się proste, a jednak prowadzi do pustki. Naucz mnie wybierać dobro, nawet jeśli wymaga to wysiłku. Twoje życie jest przykładem wierności i odwagi, które chcę naśladować. Na zakończenie tej części modlitwy dziękuję Ci za to, że zawsze mogę zwracać się do Ciebie jak dziecko do matki. Nie muszę mieć wielkich słów, ani doskonałych modlitw, wystarczy moje serce. W Twojej bliskości odkrywam, że jestem kochany i bezpieczny, nawet wtedy, gdy noc jest długa i cicha. Maryjo, dziękuję Ci za wszystkie chwile, w których prowadziłaś mnie cierpliwie przez moje dni i noce. Twoja obecność jest dla mnie znakiem, że nigdy nie jestem sam, nawet gdy droga wydaje się trudna. W Twoim sercu odnajduję pewność, że Bóg troszczy się o każdy mój krok. Proszę Cię, abyś nadal uczyła mnie wdzięczności za życie, które otrzymałem. Każdy oddech, każdy wschód i zachód słońca, każdy uśmiech drugiego człowieka, to wszystko są dary, które często umykają mojej uwadze. Z Tobą chcę uczyć się dostrzegać w nich miłość. Powierzam Ci całe moje jutro. Nie wiem, co przyniesie, ale wiem, że jeśli będziesz przy mnie, moje serce pozostanie spokojne. Niech każdy dzień zaczyna się od ufności, że Jezus prowadzi mnie tak, jak prowadził Ciebie. Maryjo, bądź moją opiekunką, moją nauczycielką i moją matką. Chcę z Tobą zasypiać i z Tobą budzić się do nowego dnia. Niech moje życie będzie modlitwą, która nie kończy się na słowach, ale trwa w czynach pełnych miłości. Na zakończenie tej modlitwy proszę, abyś nigdy nie pozwoliła mi zapomnieć, że jestem dzieckiem Boga. W Jego ramionach i w Twojej bliskości odnajduję pokój, którego świat nie potrafi dać. Chcę odpoczywać dziś i zawsze w tym pokoju. Amen.